Witamy w Ekogazie. Chevrolet Cruze z silnikiem jeden sześć. To auto, które dzisiaj prezentujemy. Instalacja gazowa B R C Sequent trzydzieści dwa. I tak kolejno wtryskiwacze. Elektrozawór gazowy z filtrem, filtr fazy lotnej, reduktor Genius B R C. Elektronika Sequent trzydzieści dwa z podłączeniem do O B D znajduje się w tym miejscu. Przełącznik benzyna-gaz. To oto tutaj to miejsce. Zbiornik w miejscu koła zapasowego o pojemności czterdziestu siedmiu litrów. W ten sposób wygląda tak. I wlew ukryty pod klapą benzyny z dokręcaną końcówką. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.